Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o LEDach podszafkowych, generalnie o LEDach w kuchni. Także zapraszam na film. Jak na wstępie powiedziałem, będę chciał dzisiaj z Wami omówić temat LEDów i przy okazji wykonać przynajmniej jeden panel LEDowy. Jeżeli chodzi o oświetlenie podszafkowe, myślę, że to oświetlenie, przynajmniej ci starsi widzowie mogą wiedzieć, przeszło pewną ewolucję. Kiedyś nie było go wcale, potem pojawiły się takie halogenowe światełka, albo to płaskie, potem te takie trójkąciki w narożnikach, które bądź takie montowane nawet na środku. Potem pojawiły się LEDowe, ale takie punktowe światełka i nawet takie ja miałem w jednej ze swoich kuchni. Nie ja to wykonywałem, ale takie coś właśnie zostało mi zamontowane. Wtedy, kiedy jeszcze osobiście miałem już zamiar zająć się meblami, ale nie było na to czasu, więc takie coś zostało mi zamontowane i działało to. Dzisiaj, kiedy y, większość oświetlenia podszafkowego wykonywane jest w formie listew LEDowych przy pomocy profili, czyli to jakichś podszafkowych, narożnych. Na pewno jeżeli chodzi o LEDy, y, trzeba tutaj odróżnić kilka rzeczy, y, które to światło się charakteryzuje. Po pierwsze, napięcie zasilania. I tutaj najczęściej do wyboru mamy dwanaście i dwadzieścia cztery wolty, z czego te dwudziestoczterowoltowe systemy są ciutkę droższe i uznawane za bardziej profesjonalne. Jeżeli chodzi o wzór na moc, to moc równa się U razy I, a przy okazji właśnie z tego możemy obliczyć, jaki prąd płynie potem przez nasze przewody i jaki prąd płynie przez nasz pasek LEDowy. A co za tym idzie, im większy prąd, tym pewnie więcej ciepła i większe zużycie i większe straty. Dlatego chcąc osiągnąć taką samą moc, ale przy niższym napięciu, yy, przez nasze paski LEDowe płynie większy prąd. Dlatego zwiększając napięcie do dwudziestu czterech woltów, w tych paskach LEDowych płynie mniejszy prąd przy zastosowaniu tego samego watażu, jeżeli tak można było to by określić. Więc pierwsza rzecz, na którą musimy się zdecydować, to przede wszystkim napięcie. Czy jest to napięcie dwunasto- czy dwudziestoczterowoltowe, czy może jeszcze jakiś inny system. Druga rzecz, myślę istotna, jeżeli chodzi o oświetlenie, to temperatura barwowa tego oświetlenia. I czymże jest temperatura barwowa, która jest wyrażana w kelwinach. Tutaj odniesienie jest chyba troszeczkę też do słońca.
W każdym bądź razie, tak z grubsza mówiąc, jeżeli chodzi o, o określenie tej temperatury barwowej, około dwa tysiące siedemset do trzech tysięcy kelwinów. Jest to światło takie ciepłe, bardziej żółte. Je, jeżeli ktoś z Was lubi światło halogenowe, a światło halogenowe takie tradycyjne właśnie miało temperaturę barwową bardzo zbliżoną do słońca. Dlatego jest to takie żółtawe i miłe dla nas, ponieważ no, jesteśmy przyzwyczajeni do światła słonecznego, dlatego lubimy też to y, dwa tysiące siedemset, trzy tysiące. Potem idąc w górę mamy około cztery tysiące. To jest barwa światła uznawana za neutralną, czyli jest to taki biały. To jest teoretycznie światło, które w tej chwili oświetla mnie z góry tutaj. I jest to właśnie LEDowe cztery tysiące kelwinów. Poruszając się tutaj właśnie na skali w górę, czyli sześć tysięcy i więcej, to światło będzie coraz bardziej niebieskie. Są miejsca, gdzie takie światło wygląda lepiej. Jeżeli chodzi o zastosowanie takiego oświetlenia roboczego pod szafkami, myślę, że najlepiej sprawdza się tu właśnie temperatura barwowa cztery tysiące kelwinów i najczęściej takie stosuję. Jeżeli chodzi o same paski LEDowe, na dzisiaj coraz bardziej popularne stały się tak zwane C O B i jest to pasek LEDowy, który jest skonstruowany z bardzo malutkich diod L E D, czyli Light Emitting Diode, tak to się pięknie nazywa z angielskiego. Ale mamy w dalszym ciągu sporo pasków LEDowych, które mają zagęszcz-, są określane i poprzez moc oraz zagęszczenie ilości diod na metr bieżący paska. Tak samo jeżeli chodzi o moc yy, czynną, czyli ten wataż, yy, również yy, podawany jest najczęściej na metr bieżący takiego yy, paska. No, ja dzisiaj stosuję dziesięciowatowe C O B yy, w oświetleniach podszafkowych i jak dla mnie yy, się to sprawdza. Kolejnym, kolejną rzeczą, którą należy zwrócić uwagę i doradzić inwestorowi, jeżeli bądź samemu skorzystać z tej wiedzy, jest sposób włączania, a co za tym idzie zasilania również naszych oświetleń podszafkowych. Sposób, z którego, który ja najbardziej lubię, jest to przełącznik gdzieś obok gniazdka elektrycznego, który znajduje się w kuchni. Czyli wchodząc do kuchni nie mamy żadnych dodatkowych wyłączników, gdzieś jakichś dodatkowych, indukcyjnych, tylko po prostu mamy normalny klawisz w zabudowie ściany, gdzie naciskamy i zapala nam się światło. Wydaje mi się, że to jest sposób najbardziej elegancki. Ale jak już powiedziałem, Są również tak zwane włączniki indukcyjne zbliżeniowe, które po zbliżeniu ręki wyzwalają, zamykają obwód i nasz L E D się zaświeca. Jeżeli chodzi o takie właśnie zbliżeniowe dotykowe, są też takie punkty metalowe, które też można zamontować. Są one już widoczne, aczkolwiek no, też dość estetycznie wyglądają. Jeszcze innym sposobem włączania jest umieszczenie włącznika w samym profilu obok naszego L E D a. Minusem takiego rozwiązania jest tylko tyle, że no, tracimy kawałek paska LEDowego, no tam pięć do dziesięciu centymetrów, no bo w tym miejscu musi pojawić nam się ten włącznik. I ostatnim, myślę, takim dość zmyślnym sposobem, który tym razem w mojej zabudowie meblowej się pojawi, na wyraźne życzenie inwestora, jest to sterowanie przy pomocy pilota. I myślę, że to też jest spoko rozwiązanie, pod warunkiem, <laughs> że wiemy, gdzie jest pilot, bo to może niestety być problem, jeżeli na przykład nasze dziecko gdzieś schowa tego pilota i co wtedy? Jeżeli chodzi o sam montaż listew, to też mamy tutaj na pewno kilka sposobów. Pewnie wszystko, co tutaj dzisiaj mówię, nie jest całą, kompletną wiedzą, ale takim, myślę, że dość sporym przekrojem, jeżeli chodzi o oświetlenie LEDowe. Listwę najczęściej stosuje się w sposób frezowanego rowka. Ten rowek można wycinać w dwojaki sposób, można używać albo do tego zagłębiarki, albo coś, co ja dzisiaj stosuję i co dzisiaj będziemy za chwilę robić, przy pomocy frezarki i freza. Kiedyś też można było, można spotkać w wielu miejscach tak, że profil LEDowy jest zagłębiony, ale jest zagłębiony bezpośrednio w wieńcu, na dolnym wieńcu naszej szafki. Czyli nie ma dodatkowej żadnej płyty i po prostu nacięta, nacięty jest wieniec i w tym miejscu naciętym pojawia się listwa. Minusem takiego rozwiązania oczywiście jest to, że te listwy są przecięte brzegami szafek, więc co jakiś czas mamy tam te trzydzieści sześć milimetrów przerwy pomiędzy kolejnym, pomiędzy kolejną listwą. No i nie ma takiej ciągłości paska de facto, tak, estetycznej. No innym sposobem to, co ja dzisiaj będę robił, czyli jest zastosowanie dodatkowego panelu. Dodatkowo najczęściej stosuje się ten panel krótszy, poprzez to, że stosujemy krótszy, fronty szafek wiszących są obniżone. Powstaje nam taka dwucentymetrowa szczelina na to, żeby móc włożyć rękę i bezuchwytowo otworzyć sobie tą szafkę górną. W przypadku stosowania takiego panelu też mamy te takie dwa sposoby montażu. Albo dzielimy to obok zabudowy okapu, bądź jeżeli mamy okap i jego konstrukcja pozwala na to, żeby obejść go jakoś tam płytą, chociaż nie jest to najłatwiejsze, ponieważ ten pasek najczęściej, który wycinamy dookoła, tego pochłaniacza okapu jest dość wąski, więc o awarię nie ciężko. No ale można też o takie rozwiązanie się pokusić i wtedy panel stanowi estetycznie tak od lewa do prawa i zabudowuje całą, całą przestrzeń podszafkową od spodu. Oczywiście najczęściej tej przestrzeni nie widzimy tak na co dzień, ale jak się już gdzieś tam schylimy, czy siądziemy na kanapie i zerkniemy na tą naszą kuchnię, to też ta przestrzeń cieszy oko. Ja dzisiaj będę montował takie właśnie profile. Profile oczywiście są z różnych firm. To, co znajdziecie w swoich lokalnych hurtowniach. Tu akurat jest aluminium anodowane na czarno. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy klosz użyć czarny, czy on za bardzo dużo światła mi nie zabierze, czy jednak tradycyjny mleczny. Dodatkowo tutaj końcówki będę zaślepiał takimi plastikowymi, ale to pokażę Wam za chwilę na zbliżeniach. U mnie dzisiaj ten panel LEDowy nie będzie jakoś specjalnie długi, ponieważ w mojej zabudowie są trzy szafki wiszące, z czego jedna ma na, po całej szerokości okap, więc tam nawet nie ma jak się minąć takim panelem. No i pod dwoma szafkami, które mają w sumie osiemdziesiąt trzy centymetry, pojawi się taki właśnie panel, osiemdziesiąt siedem centymetrów, bo one mają po czterysta trzydzieści pięć milimetrów każda, więc nie ma tego dużo. Jeżeli chodzi o umiejscowienie tego profila, będę go środek starał się umieścić na dziesięć centymetrów w stosunku do tylnej krawędzi. No i co? I tutaj może tak po pięć centymetrów z każdej strony będę ten profil kończył. Także ja sobie tutaj teraz potrasuję i przechodzimy dalej. No, yy, także to już jest wyznaczone. Ja do moich używam takiego luja z dwunastomilimetrowym uchwytem. Jest to niby chyba tam do nestingu, ale on bardzo ładnie diamentowy frez sprawdza się do grzebania właśnie w tym. I to jest szesnastomilimetrowy, tak jak szerokość tego. Więc do tego frezareczka, uchwyt równoległy, przygotowuję sprzęt i jadę, zacznę od zamontowania freza i założenia całej reszty.
No i sprzęt ustawiony, przykładnica równoległa, więc jadę wzdłuż, odkurzacz. Tutaj wyznaczyłem sobie środkową linię. Frezarka akurat tutaj ma również wyznaczoną linię środkową, więc przy pomocy jej ustawiłem sobie odległość, czyli będzie to środkowa odległość dziesięć centymetrów. Co, podpinam się i frezuję. Jedna jeszcze ważna rzecz, przecież należy ustawić jeszcze głębokość. W tym celu po prostu sobie dojadę do materiału, tylko zwolnię sobie najpierw blokadę. Jadę frezem do materiału. Rewolwer może być na środku, mogę zablokować sobie. I teraz ustawię sobie głębokość na, na sześć i pół milimetra. Tam ma sześć, to ja sobie tu ustawię na sześć i pół. Blokuję i już mogę frezować. Frezować nie mogę, bo nie mam zamocowanego materiału i zaraz by mi wszystko odjechało.
I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus.
Jak widać, już ładnie wyfrezowane, jest ogarnięte, czysta krawędź na szerokość i głębokość. Przypuszczam, że ładnie wejdzie. Już tym, o, nawet jest ciut luźno, więc trzeba będzie tą profil albo wkleić, albo przykręcić yy, wkrętami. Tutaj sobie od razu właśnie z tą zaślepką, więc przy zastosowaniu takiej zaślepki ładnie mamy schowaną krawędź. Yy, przy okazji frezując właśnie na półokrągło, gdybyśmy zastosowali sam profil, no to niestety zostaje nam taki bob. Yy, I tutaj z tej firmy właśnie te zaślepki mają taki kształt, że ładnie właśnie zakrywają krzywiznę yy, tego frezu. Ja sobie tylko tutaj zaznaczę, żeby sprawdzić, ile trzeba dociąć, dokąd dochodzi profil, a dokąd jest zaślepka. Bo też muszę dociąć z drugiej strony, więc też w tej kwestii działam.
Listwa już docięta, założone z jednej i z drugiej strony zaślepka. To, co docinałem, jeszcze ładnie zrównałem pilnikiem, żeby nie było żadnych zadziorów. No i ładnie teraz pasuje. Teraz muszę tylko ją jakoś zamontować, bo jednak ta szerokość tutaj jest, mimo tego, że to jest niby szesnaście milimetrów, frez ma szesnaście milimetrów, to jednak powstaje delikatna szczelina. No i on tu ładnie siedzi, ale jakbym go obrócił, to wypadnie. Więc myślę, że go wkręcę na jakieś cztery wkręty. Mam takie wkręty trzy chyba na dwanaście, więc tak delikatnie, delikatnie, żeby wkręcić. To, co jeszcze potrzeba wy-, wykonać, to oczywiście zasilanie. Zasilanie przechodzi na drugą stronę, dochodzi do końca płyty, cała reszta już będzie wykonana pod szafkami. Także, y, tutaj jeszcze parę rzeczy zostało do wykonania. Także ja sobie powoli działam. Dobra, to teraz biorę pierwszy koniec mojego przewodu do zasilania. Yy, I ponieważ to będzie obok szafki, więc tam potrzebuję, nie wiem, ze trzy rozpiętości, tak żeby było łatwo i żeby mi nic nie uciekło. Jeszcze kawałek dołożę. Przewód nie jest jakoś mega drogi, więc szkoda potem się pitolić z tym. Yy, Przewód przekładam sobie przez otwór i tutaj w tej zaślepce jest właśnie taki malutki otworek, żeby przeprowadzić przewód i tu wstępnie go sobie już przekładam, tak żeby był gotowy do zamontowania paska. Teraz szukam wkrętów, żeby przykręcić listwę. I teraz te malutkie wkręciki mają gniazdo P Z jeden, więc takiego wkrętaka używam. Jeżeli zastanawiasz się, co to P Z czy P H, to tu u góry pojawia ci się właśnie karta. Robię to ręcznie, ponieważ te wkręty są bardzo yy, delik-, krótkie i żeby za bardzo tam nie mielić, jakbym użył wkrętarki, to już bym dawno temu, yy, miał to mega zmielone. A tak to jak już czuję, że wkręt zaczyna mi się obracać, yy, a ciężko byłoby to złapać wkrętarką, już by było wywalone na wierzch. A to mówię, ta wierzchnia warstwa najbardziej, yy, złapana jest, yy, najbardziej ta wierzchnia warstwa Najbardziej zbita, jest wyfrezowana. Jest to ten środek płyty, on jest taki se. No a tak, paseczek się ładnie, cała listwa trzyma i mamy wkręty. Teraz trzeba wziąć taśmę ledową. Tak jak mówiłem, używam taśmy C O B. Ona ma możliwość cięcia co, już Wam sprawdzam, co pięć centymetrów. Każda taśma ma jakieś tam odcinki, w których może być cięta, więc tutaj sprawdzam, ile mi tego wejdzie. Maksymalnie. Hmm. Tak czy siak nie wypełnię tego całkowicie. Yy, będę miał tutaj fragment bez taśmy, no ale niestety nie da rady tego zrobić inaczej. Do cięcia taśmy używam takich bo-, bocznych płask-, yy, obcinaczk-, obcinaczek, które nie powodują przy odcięciu zadziorów. Jak się przyjrzycie, tutaj nie wiem, czy będzie to widać, yy, tu jest opisane dwadzieścia cztery wolty i minus. To jest właśnie taśma. Zresztą tutaj widać, jak się przyjrzycie, te ilości, yy, ledzików, tak? Tu ich jest bardzo dużo, więc, yy, efekt świecenia z tego paska jest praktycznie taki, jakby był z, z linii. Dobra, teraz sobie tylko to lekko odtłuszczę, tak żeby mi się ten pasek dobrze potem trzymał. Więc odtłuszczę sobie tam w środku. Czy można byłoby leda zastosować bez tej listwy? Pewnie tak, tylko jedna rzecz. Yy, ta listwa aluminiowa powoduje również to, że odprowadzamy ciepło od ledów. Ciepło od ledów, no niestety, tak jak Wam wspominałem na początku, przez pasek ledowy płynie prąd. I ten prąd powoduje właśnie, yy, wydzielanie się ciepła z naszego paska ledowego. To, co nie idzie w światło, idzie w ciepło. Po prostu nasz pasek ledowy staje się w pewnym momencie, jakby nie było, grzejnikiem. Teraz zostaje jeszcze tylko obrobić przewód i przylutować go do naszej listwy, do naszego paska ledowego. Ja do lutowania używam starej kolbowej, stanowiskowej, transformatorowej lutownicy, więc ja sobie ją tutaj już postawię. Podłączam trafo, za chwilę mi się zagrzeje i przylutuję przewód do paska. Najpierw sobie yy, olutuję końcówki.
Over like
Teraz mogę nanieść troszkę cyny od razu yy, na pasek, tutaj w te pola lutownicze, tak żeby je delikatnie zwilżyć i nanieść sobie właśnie troszkę cyny, po to, żeby mieć do czego to potem przylutować. Yy, ja zawsze robię taką nomenklaturę, że z czerwonym paskiem robi u mnie zawsze za plusa. Yy, te końcóweczki mogę delikatnie skrócić, bo te pola lutownicze są krótsze, więc skracam sobie te moje końcówki i dolutowuję do taśmy. Rozgrzewam delikatnie pole i już mam złapany plusik. Teraz jeszcze minus i ładnie estetycznie jest zalutowane. Teraz nadmiar przewodu staram się wyprowadzić. Natomiast pozostałość tutaj chcę zalać klejem, tylko jeszcze mi się chyba nie zagrzał. W szafce okapowej, tutaj jest szafka okapowa, taka dość nietypowa, bo też dziwny jest tutaj, czy dziwny, no taki dość zmyślny yy, pochłaniacz. I szafka okapowa yy, ma w sobie również, będzie miała tutaj rurę. Tu będzie przechodzić rura yy, wyciągowa i będzie wyrzucać na bok powietrze używane, a tutaj znajduje się już instalacja właśnie do, do LEDów. Na dole jest zasilacz, u góry jest sterownik właśnie na pilota. No i tutaj mamy zasilanie. Yy, więc ja sobie tutaj to podepnę tak, żeby zasilić tamtego LEDa. I stała się jasność. Yy, tak jak mówiłem, sterowanie przy pomocy takiego pilota, yy, więc możemy sobie wyłączyć, włączyć. Halo. Tutaj, tu mamy jeszcze cztery kanały, możliwość zaprogramowania. Tu jest akurat na pierwszym kanale. Mamy możliwość ściemniania. I przy okazji ten pilot ma jeszcze drugą funkcję, bo on może sterować, akurat ten sterownik ma sterowanie barwa, barwami. Ja go wykorzystam do tego, żeby sterować dwoma różnymi strefami. Więc jak widać, wszystko działa. Brakuje tu tylko jeszcze klosza. I tak jak mówiłem, nie, wiedzia, nie wiem tylko, czy zastosuję klosz yy, czarny, dymiony, tak żeby integrował się z tym czarną yy, listwą, czy położę po prostu zwykłą białą, którą gdzieś tu mam jakiś taki kawałek. O! Czy po prostu zamontuję taki zwykły biały klosik.
który też chyba nie najgorzej by wyglądał, nie? No. Tak też chyba ładnie się prezentuje. A klosz powoduje to, że jeszcze ten mleczny zwłaszcza, że to światło jeszcze piękniej się rozlewa z tego C O B i już kompletnie nie widać punktów świetlnych i świeci cały pięknie linią. Także dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że parę z tych rzeczy, które Wam dzisiaj zaprezentowałem i powiedziałem na temat, y, oświetlenia LEDowego, przydadzą się. Może Tobie, który właśnie teraz planuje, jak wykonać oświetlenie do swojej kuchni, również coś dla siebie wynieśli. Y, nie zapominajcie o subskrypcji, bo jeżeli taka tematyka Was interesuje, to pewnie kolejne filmy również Was zainteresują. Zostawcie komentarz, łapkę dla zasięgu na to, żeby budować ten zasięg, ten kanał jeszcze większy i jeszcze silniejszy. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Nowy rok, mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty piąty będzie jeszcze lepszy od tego, który był. Także dzięki za dzisiaj. Do następnego filmu. Cześć!